Pod tym oknem jest bear trap.
Tagowany jeden. Kurde, że to głowa nie była.
Tam na drzewo się da w ogóle wejść.
Podbiega nas drugi team? Drugi team na blisko, czy nie?
Tak.
Ta, na blisko.
Kurwa. W oknie tam przy wejściu.
Wiem.
Może jestem do podniesienia.
Liczyłem, że cię ten podniesie, jak robię zadymę.
No, trochę nie ogarnę.
Przyjął coś. Idę na górę.
Sfajdowałem się.
Zabiłem drugiego, ostatni na dole był z tego teamu. Wchodzi na schody, wchodzi na schody, dostał!
Tu, tu, tu.
Nie podbił mi celownik! Na mnie z dolcem. Dobra, podbił.
Jedź. Ja pierdolę.
Podnoszę.
Mhm.
Jeden team zabiliśmy, jeden team zabiliśmy.
No.
To no. Oni się biją z innym teamem. Lutuję dla sekundy i wychodzę.
Nie wanty ktoś sobie, bo nie wiem.
Ktoś umarł?
Kurwa, widziałem to tam.
Wszyscy w tym lesie, trzech typów widzę żywych. Mam trupa?
A, jeszcze dwa w takim razie.
Po prawej od pingu, jakoś tak.
Tu za górką gdzieś. Do prawej, tutaj, tu za górką jest.
Co?
Po mnie jeden.
Kurwa, muszę.
Tam był, przebieg w lewo.
Kurwa, stagowałem przy sobie tu. Podnieśli.
Fuck, wy obaj umarliście.
Ja byłem na strzała.
A!
Oni się podnieśli w międzyczasie.
Serwer umarł, serwer umarł. Wszystkich wypierdoliłem.
A.
<laughs> Stradowałem z tym ostatnim.
Porchej ma...
Jak się wyjebie w losowym miejscu na mapie, nie opłakujcie mnie.
Nie ruszam. Spoko, nie będę cię podnosił, wyjdę jak
Nie będę cię opłakiwał, tylko cię zwyzywał.
<laughs> Git. O kurwa.
Przy mnie.
Idzie to mam.
O Boże, idziemy pęczek.
Ale dobra, nie będą się spodziewać, że jestem w tej chatce.
Jak tędy będą przechodzić, tam jest czerwona beczka, ja tam strzelam. Mam podpalające ammo. <laughs>
O kurwa, zaraz we mnie wbiegną. Jeden wszedł tam na pole już.
Hop, tam. Okej.
Jest na karawanie.
A, widzę, oni tam prawo idą. Ja nie mam effective range na nich.
Zabiłem jednego.
Tutaj przy górce jest. Jeden.
Tu drugi. Kurwa, nie wychyla się.
W ruinach? Czy...
Tu, stąd padały strzały.
Dostał.
Stagowany tutaj do tyłu pobiegł. Na karawanę chyba poszedł. Na karawanie jeden. Na karawanie stagowany. Proszę.
Gotuję coś.
Tak, tutaj leci.
Próbuję podjechać tego na karawanie.
Z lewej jeden jeszcze. No, z lewej stagowany, mam reloada. Dostałem od karawany. No a pierdolę.
Karawana nie żyje.
Tam ostatni, podnoszę bęckę.
Został ten na daleko. Dobra.
Centennial. Zapował mnie zwykłemu.
Kurwa, dostałem. I might be dead.
Nie wiem, konta. Biega.
Dostał taga. Dostał taga za górką jest.
No nie wierzę. Ucieka, ucieka cały czas.
Do tyłu pobiegł.
Uciekł już tam za górkę, no.
Przeleczył się.
Biegnę.
Leży.
Nice!
Nice.
Let's go! Kraga tutaj ma, babeczka. Widzicie? Idealna pułapka. <laughs>
No i pikuję z tego miejsca zapikował.
No gdzieś tam są w okolicy Watchtowera ciągle. Idę te psy zajebać, zanim nam wejdą na plecy.
Na compound jeden. Jeden na compound. Nie wiem, może mi się zdawało? Nie wiem. Zdawało mi się, że obaj strony było. Ja mogę mieć schizę. Jeden do tyłu na pewno spier. Gdzieś koło Towera drugi.
Jest jeden na górze, dobrze, dobrze mówiłeś. Gdzieś tam w rogu schowany.
Nie.
Kurwa.
Stagowany ten na Watchtowerze.
Jeden tu stagowany.
Biegam do ciebie, Bęcek, sam jesteś trochę.
Dwóch jest za mną.
Próbuję przeskanować znowu tego na górze.
Jeden minus.
Okej, jestem za tobą.
Dobra, podchodzę.
Drugi też tutaj jest. Jarek sobie bija.
Za tym drewnem, ta?
White. Był wcześniej, no. Rzuca czołka.
Nie wiem, czy ten z Watchtowera zszedł, czy ciągle tam siedzi.
Stagowany na mnie.
Ciągle na to był typ.
Tradowałem się, kurwa.
Zabiłem tego na górze. O Boże.
Tak, wszyscy.
Stradowałeś się? To czysto chyba.
Tak.
Tak to brzmiało.
Masz to możemy zrobić i pójść dalej.
Kruki od na PSA.
No, dawaj tego. Sieda.
Nie,
O, Jezu.
Wow.
Krematorium mi się wydaje, że to były kruki.
Look, nothing. Ej, ej, chodź jeszcze po drugiego. Jest jeszcze drugi mikro.
U mnie ludzie.
O kurwa.
Jeden się jara. Dwa razy go stagowałem. Kurwa.
Na bardzo blisko ich miałeś.
Wieśniak na mnie. No na mnie był dosłownie. Skradali się pode mnie. Widziałem tylko jednego. Wieśniak mnie zabił ze Scofielda, więc jest szansa, że ma pompkę. Ma pasek na pewno trochę zjarany, jak nie cały, bo pierwszy jarał po pierwszym strzale i później go jeszcze stagowałem.
Gram nekro.
Jesteś w stanie tam rzucić decoya czy coś? Cokolwiek?
Ta.
Rzuć coś tam, Gultony.
Google?
Jak masz jeszcze.
Decoya to rób.
Na zwłoki Benzemosa.
Ta, rzuciłem, rzuciłem.
Hit. <laughs>
Ty chyba dostał nawet tym pokojem.
Ja dostałem.
Tak, Benzemos został.
Na mnie kurwa, podbił mi rivalem. Sorry, Captain King, sorry.
Dwóch zabiłem.
To ostatni tam, ostatni tam. Podnoś, albo ja podnoszę.
No dobra.
Po drugiej stronie tego muru.
Już chyba jest po naszej. Spoizonowany? Nie żyje.
Nice. Dobra, zaraz tym bardziej idę na pająka.
<laughs> Kurwa, Rampage mi się zmarnował. <laughs>
To gałąź moja. To zaraz to.
O! Następny Rampage! Widzę go.
O, widziałem go, tam.
Ta. Chyba zeskoczył.
Cały czas jest na dachu jeden.
Dostał taga.
Kurwa.
Zeskoczył.
Jeden leży.
Zabiłeś tego z dachu chyba, jak zeskakiwał.
Tak. On tu jara.
Ty, jaka żarówa tam.
Tu na dole jeden. W drzwiach na prawą stronę.
Do góry też.
Na górze.
Jeden z góry, to. Ja się leczę.
Trupa idzie podpalić?
Zwłoki są podpalone po moich strzałach. Uciekł do tyłu jeden. Trochę.
Gotują coś za płotu tu.
Jeden na górze gdzieś jest.
I missed.
Na mnie jeden.
Biegnę.
Dwóch na mnie. Jeden się jara, dostał dwa razy z Bonheima.
Kurwa.
Jeden ma krótkie Romero.
Dostał. Leży? Czy nie?
Nie.
Tak.
Chyba nie.
Leży ten z Romero. Gdzieś na zwłoka Benzamosa.
Tam był, tam był, tam był.
Ostatni.
A. Z prawej strony. Powalony.
Nice!
<laughs>
<laughs> Ale portki wysadziłeś.
A to muwa, kurwa.
O kurwa.